Mieć swoje 5 minut. Waniliowo-rodzynkowe.
Pierwsze takie na gorąco.
Lekka manna z mlekiem i owocami.
Pobierz energię.
Nowe danie w 5 minut. Winiary. Dobre pomysły, lepszy smak. Przygotujcie się
Don't worry, Chinese bamboo is very strong.
na drugie godziny szczytu. Chris Tucker, Jackie Chan. Godziny szczytu 2. Film Bretta Ratnera.
Chciałabym, żebyś mnie nauczył przyjemności.
Właśnie po to powstała czekolada Wedla. Dzięki temu, że jest wyjątkowo gęsta, rozpuszcza się dłużej, a czekoladowa przyjemność trwa i trwa.
Więc z tą przyjemnością to jest tak.
Gęsta czekolada Wedla. To, co dobre, powinno trwać dłużej. Czyści i usuwa bakterie jednocześnie. Nowość. Domestos Be Active. Idealny do podłóg, glazury i terakoty.
Wyślij dowolny miks oraz 3 opakowania po Twix. Wygraj z nami odtwarzacze MP3 Philips Expanium i fenomenalne wieże. Szczegóły na opakowaniach.
W imieniu prawa. Prawdziwe procesy, zawodowi sędziowie, autentyczne wyroki, od których nie ma odwołania.
Nic nie wzięliśmy, nawet gumy do żucia, nic.
Należy obciążyć powoda.
Bo powinno być zawsze otworzone.
Anna Jakubowska, to pani.
Od 12 marca o 17:50.
Pozwólmy sobie na litość.
Tylko w Polsacie. Czas poznać wszystkie rodzinne sekrety, rozwiązać problemy i rozplątać intrygi. Na ostatni odcinek serialu Cud Miłości zapraszamy 11 marca. Jedne historie kończą się, inne rozpoczynają. Kolejna piękna opowieść o miłości. Serca na rozdrożu od 13 marca. To szczęśliwy dzień.
Samo życie. Oto najświeższe wiadomości z naszego serialu. Dziennikarze wpadają na trop wielkiej afery, a miłość zaczyna zmieniać moje życie.
Mogą nas Państwo oglądać w Polsacie w poniedziałek, wtorek, czwartek i piątek o 20:45. A w naszym konkursie mogą Państwo wygrać wspaniały i niezawodny samochód wyposażony m.in. w ABS, dwie poduszki powietrzne, centralny zamek, elektrycznie opuszczane szyby i wspomaganie kierownicy.
Oprócz samochodu zwycięzca otrzyma zestaw kawy MAG, mecenasa Fundacji Polsat Dzieciom. By wziąć udział w zabawie i zakwalifikować się do półfinału, wystarczy wysłać SMS-a pod numer 7943 i prawidłowo odpowiedzieć na pytanie.
Czy akcja serialu Samo Życie rozgrywa się w Warszawie?
Wpisz tak lub nie. Można także zadzwonić pod numer 0700 888 520.
Samo Życie tylko w Polsacie.